Siemaneczko, z tej strony Karmazynowy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo 2 Resurrected. Na wstępie szybkie przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a z was to zbliża do kolejnego konkursu, który odbędzie się na 450 subskrypcji. W tym odcinku chciałem wam pokazać kolejne dni rozpoczętego niedawno sezonu, co się zmieniło na postaci, co udało się wydropić, co udało się przehandlować i tak dalej. Zobaczycie tutaj też wszystkie dropy z Mefista, bo głównie na tym się skupiłem, jednak czarodziejka pod Blizzard ma tą łatwość w robieniu Mefista. Tym bardziej, że już zebrałem parę itemków i obrażenia od Blizzarda zadają tutaj 4200 do 4400. Także ten Mefisto naprawdę bardzo, bardzo szybko schodził. Nie było też już żadnych problemów z radą, ponieważ udało mi się wydropić Thunder Charmy pierwsze. Na szczęście wpadł też jeden na zimno. Ogólnie nie wydropiłem niczego, co by było naprawdę jakieś oszałamiające niestety na początku. Ale to wszystko zobaczycie niedługo. Ja Was zapraszam do oglądania moich dropów właśnie z Mefista. Trafiła się tam taka jedna perełka, że tak powiem, itemek, którego chyba nigdy wcześniej jeszcze nie wydropiłem. Niestety, jak widzicie, po ekwipunku nie mamy Chaco oraz nie mamy też siatki arachnidów, no ale niestety te itemki wypadają chyba dosłownie raz na milion. Ja do nich mam akurat kompletnego pecha. Tak samo było na singlu, gdzie mam zebrane 60% grala i też nadal Chaco nie spotkałem. Także tutaj szczęście do Chaco mnie nie opuszcza. Myślę, że to jest jakaś klątwa Chaco, może kiedyś uda się ją po prostu przebić i nagle wyleci ich 10, nie wiem, zobaczymy. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie już z czarodziejki pod nowe błyskawic, bo naprawdę mam dość biegania pod Blizzard. Ta czarodziejka jest jakoś strasznie męcząca. Myślę, że ta nowa błyskawic będzie tutaj wiele ciekawsza i wiele przyjemniejsza w rozgrywce, bo naprawdę z Blizzarda już mam dosyć, żygam tym, nie chcę tym grać. To nie jest build dla mnie zdecydowanie, po prostu upewniłem się w tym i tyle. Czas po prostu zrobić jakiś inny buildzik właśnie pod tą nowę. Zobaczymy, jak pod tą nowę się będzie farmić z takim bardzo, bardzo podstawowym sprzętem. Zapraszam Was też oczywiście na Discorda, bo jeszcze o tym zapomniałem powiedzieć. Linki macie w opisie. Zapraszam Was też na Twitcha, tam też macie link w opisie. Dobra, także ja Was zostawiam z tymi moimi dropami z Mefista i widzimy się w kolejnym odcinku.